Najlepsze książki, jakie udało mi się przeczytać w 2024 roku. Numer 1 to drugi tom przygód Arystotelesa i Dantego, którzy tym razem przepadają w toni życia. Czy toną w toni życia? Zawsze się mylę. Jest to drugi tom przygód właśnie Arystotelesa i Dantego, którzy tym razem wyjeżdżają na wspólne wakacje i dalej poznają siebie nawzajem. Tutaj etap dojrzewania jest już oczywiście na wyższym poziomie, ponieważ chłopcy są również coraz starsi. Świetna historia, nie tylko o dojrzewaniu, ale również o rozkwicie miłości tej dwójki. Ja polecam, moim zdaniem lepsza od części pierwszej, chociaż do części pierwszej mam również bardzo duży sentyment. Przystań lepszego jutra, czyli książka, która totalnie rozwaliła mnie, ponieważ jest ona tak niesamowita. Książka, która opowiada historię Jane, młodej dziewczyny, która nagle po prostu traci wszystko. W młodym wieku straciła ojca, matkę oraz Wandę. Wandę, czyli kobietę, która była dla niej zarówno trochę matką, troszeczkę ojcowała, troszeczkę była dla niej przyjaciółką oraz babcią, ale no niestety przez jej bardzo zaawansowany wiek Wanda już odchodzi. Dziewczyna zostaje oddana do rodziny Wandy, czyli do Andrew. Andrew jest synem Wandy. Ona tam musi, że tak powiem, na nowo poznać rodzinę, być członkiem tej rodziny, mimo tego, że wszystko wskazuje na to, że nie jest tam do końca mile widzianym gościem. Aczkolwiek odkrywa również historię tej rodziny. Jest tam Luke. Luke, który ofiarował jej całe swoje serce i jest dla niej jak starszy brat. I to taki naprawdę brat z prawdziwego zdarzenia. Oprócz tego przyjaciele Luke'a również bardzo szybko zaakceptowali Jane i chcą ją w swojej paczce. Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki, czyli chyba najlepszy kryminał, jaki udało mi się przeczytać, oczywiście ten młodzieżowy. Przewodnik po zbrodni, czyli historia Pip, dziewczyny, która postanowiła rozwiązać sprawę zaginięcia Andy Bell. Oczywiście robi to wszystko pod przykrywką szkolnego projektu i oficjalnie cały projekt brzmi następująco. Jaki wpływ miały media społecznościowe na zaginięcie Andy Bell w całej tej sprawie? Pip postanawia rozwiązać tę sprawę, ponieważ nie jest w stanie uwierzyć, że w tę sprawę był zamieszany Sal. Sal, czyli były chłopak Andy. Niestety ani ona, czyli Andy, ani Sal nie są w stanie jej pomóc, ponieważ obydwoje zginęli. A Pip próbuje się dowiedzieć, o co w tej całej sprawie tak naprawdę chodzi.